Cześć, z tej strony Tomek. Dzisiaj dobierzemy sobie farby do naszego modelu. Będzie on pomalowany w barwy 54. skrzydła myśliwców Luftwaffe z inwazji na Francję w 1940 roku. W instrukcji znajduje się schemat malowania w kilku rzutach. Poza samymi kolorami pokazane jest też umiejscowienie oznaczeń, które naniesiemy później w formie kalkomanii. Trzy główne kolory, jakie będą potrzebne, to RLM 71, RLM 02 i RLM 65. RLM jest to standard kolorów stosowany w całym niemieckim lotnictwie w czasie II wojny światowej. Widzimy tutaj, że aby uzyskać te barwy, trzeba będzie zrobić mieszankę, gdyż Tamiya nie ma w swojej palecie dokładnie takich kolorów. Jak możemy przeczytać drobnym drukiem, producent proponuje też farby w sprayu. Odpowiedniki kolorów RLM 65 i 75 występują jako farby o oznaczeniach AS5 i AS6. Przy malowaniu tego modelu skorzystam z jednej z tych farb. Będzie to kolor RLM 65, czyli ten, którym pomalowany jest spód samolotu, a więc spray AS5. Dwa pozostałe produkuje m.in. firma Pactra. RLM 02 to numer A77 Pactry, a RLM 71 to numer A88. A więc mamy zestaw kolorów do namalowania kamuflażu bez zabawy w mieszanie farb. I do kompletu mam też rozcieńczalnik do farb Pactra. Na pewno nie polecam malowania farbami wodnymi bez podkładu. Za cenę tego, że są to farby bezwonne, to bardzo słabo trzymają się plastiku. Ja użyję szarego podkładu w sprayu firmy Tamiya, ale można też użyć jako podkładu farby AS5, czyli najpierw pomalować cały model tym kolorem, a potem nanieść dwa ciemniejsze. Reguła jest taka, że zwykle lepiej jest malować od koloru jaśniejszego do ciemniejszego. Ciemne kolory znacznie lepiej kryją jasne niż odwrotnie. Wyjątkiem od tej reguły jest cieniowanie na przykład przy malowaniu figurek, kiedy krycie nie jest na tyle istotne i możemy sobie pozwolić na rozjaśnianie w odwrotnym kierunku. Poza kolorami głównymi potrzebnych będzie nam jeszcze kilka farb. Ich pełny wykaz znajduje się tutaj. Oczywiście najprościej kupić je wszystkie, ale takiego rozwiązania osobiście nie polecam. Warto wcześniej dokładnie zapoznać się z instrukcją i sprawdzić, który kolor do czego będzie potrzebny. Może się okazać, że niektóre farby zostaną użyte tylko do takich detali jak tutaj na przykład. Już w pierwszym punkcie instrukcji mamy celownik kolimatorowy, który ma być prawie cały czarny, tylko jego fragment jest w innym kolorze. Ten element to tapicerowana skórą poduszka. Instrukcja mówi nam, żeby pomalować ją kolorem XF57. Tą farbą poza tym pomalujemy tylko pasy na figurce pilota.
Zmierzam do tego, że na początku zabawy w modelarstwo kupowanie wszystkich farb wymienionych w instrukcji nie ma większego sensu. Jest za to kilka podstawowych kolorów, których nie powinno zabraknąć. Jest to kolor czarny, srebrny lub aluminiowy, kolor gunmetal, czyli ciemny stalowy kolor. Ten kolor można jednak uzyskać poprzez dodanie odrobiny czarnego do farby srebrnej. Na dłuższą metę ten kolor jednak warto mieć osobno, bo przydaje się dosyć często do malowania wszelkich części, które oryginalnie były metalowe, czy do elementów uzbrojenia. Poza tym trzy kolory podstawowe, czyli niebieski, żółty i czerwony. Z takim zestawem farb można pomalować niemal wszystko. Jeśli sklejasz modele, to założę się, że miałeś taką sytuację, kiedy brakowało jakiegoś koloru, żeby pchnąć budowę modelu do przodu i musiałeś biec do sklepu albo specjalnie zamawiać potrzebną farbę. Wiem, że to denerwujące, ale zaraz pokażę, jak krok po kroku uzyskać dowolny kolor na bazie tych pięciu farb. Na początku może to się wydawać trudne, bo nie zawsze farby zachowują się tak, jak podpowiada logika. Musimy poznać kilka zasad, jak poszczególne kolory działają i czym w ogóle są kolory, ich odcienie oraz tony, bo wbrew pozorom są to zupełnie inne pojęcia. Do pracy z akrylami wodnymi przygotujemy sobie odpowiednie stanowisko pracy. Te farby mają to do siebie, że bardzo szybko schną i na zwykłej palecie po kilku minutach nie nadają się do malowania. Rozwiązaniem na to jest tak zwana mokra paleta. Można ją wykonać z płytkiej tacki lub pojemnika z płaskim dnem, z gąbczastej ściereczki i papieru do pieczenia. Gąbkę docinamy, kładziemy na dnie i całość zalewamy zwykłą wodą. Ważne, żeby zostawić mały margines, będzie wtedy widać, że gąbka jest w pełni nasiąknięta wodą i więcej wody już nie przyjmie. Na gąbce kładziemy kawałek papieru do pieczenia, tak żeby przykleił się do gąbki i gotowe. Mamy mokrą paletę, na której możemy pracować praktycznie godzinami. Farby na palecie nie wysychają, bo woda częściowo przedostaje się przez papier do pieczenia, jednak nie na tyle, żeby farbę nadmiernie rozcieńczyć. Jeśli mamy szczelną przykrywkę, to taką paletę z farbami możemy na noc zamknąć i schować do lodówki i nawet po kilku dniach farby będą nadawały się do malowania. Zobaczymy sobie teraz, jak poszczególne kolory podstawowe się ze sobą mieszają. Mamy tutaj farby Vallejo Model Color. Jak mówiłem w odcinku o farbach akrylowych, seria Model Color bardzo dobrze nadaje się do malowania pędzelkiem i ma wysoką pigmentację. Poza tym butelki są po prostu wygodne przy pracy na mokrej palecie.
Wybrałem trzy kolory, które są najbardziej intensywne. Żółty numer 14 Deep Yellow, czerwony numer 28 Vermilion, niebieski numer 55 Ultramarine. Zmieszanie koloru czerwonego z niebieskim daje kolor fioletowy czy też purpurowy. Kolor niebieski z żółtym w równych proporcjach daje zielony, a raczej bardziej turkusowy. Kolor niebieski tutaj dominuje. Dopiero kiedy dodamy drugą porcję żółtego, to otrzymamy taki neutralny zielony, który nie jest ani zbyt niebieski, ani zbyt żółty. Teraz pytanie, co powstanie po zmieszaniu żółtego i czerwonego. Oczywiste jest, że pomarańczowy, ale zobaczymy, czy na pewno. Jak dla mnie bliżej jest tutaj do różowego niż do pomarańczowego. To dlatego, że żółty pigment jest względem czerwonego znacznie słabszy. Żeby otrzymać kolor pomarańczowy, to wystarczy do żółtego dodać tylko odrobinę czerwieni. Zrobimy sobie teraz z tych trzech farb coś, co nazywane jest kołem kolorów. Z naszych trzech kolorów bazowych formujemy okrąg i stopniowo mieszamy je ze sobą, uzyskując całą paletę najbardziej intensywnych barw, jakie możemy uzyskać z tych konkretnych farb. Każde dwa kolory, które leżą naprzeciwko siebie w kole, wzajemnie się neutralizują i po wymieszaniu dają taki szaro-brązowy, ziemisty kolor. Po wymieszaniu farb równomiernie na powierzchni całego koła otrzymamy coś takiego. Promień koła określa ton koloru. Można powiedzieć, że czym bliżej środka koła, tym kolor jest bardziej stonowany, a czym bliżej krawędzi, tym jest bardziej nasycony. Innym parametrem każdego koloru jest jasność lub inaczej odcień. Weźmy sobie ten jasno-czerwony kolor dla przykładu. Z jednej strony dodamy białej farby, z drugiej czarnej i otrzymamy mniej więcej wszystkie odcienie tego koloru. A dokładniej odcienie i cienie, bo kolor jaśniejszy od tego bazowego będzie odcieniem, a ciemniejszy będzie jego cieniem. Teraz pokażę Wam sposób na to, jak w kilku krokach wymieszać jakikolwiek potrzebny kolor przy pomocy pięciu podstawowych barw. Czerwonego, niebieskiego, żółtego, białego i czarnego. Dla przykładu spróbujemy sobie wymieszać taki brązowo-skórzany kolor. Właśnie przyda nam się do pomalowania tej poduszki w celowniku.
I na podstawie tego, co już wiemy, jak poszczególne kolory ze sobą się mieszają, jak działają, próbujemy uzyskać mniej więcej taki odcień, po prostu na oko. Na pewno tutaj będzie czerwony, będzie też żółty i niebieski, bo to jest kolor brązowy, a więc na pewno zawiera wszystkie te trzy podstawowe barwy. Żółtego raczej więcej. Niebieski, no raczej ostrożnie, bo to już jest neutralizujący kolor. A odcień tego brązu jest bardziej czerwono, więc będzie gdzieś mniej więcej tutaj na naszym kole. Całkiem niechcący udało mi się uzyskać prawie identyczny kolor, którego mieliśmy szukać, ale nie o to mi chodziło, więc spróbuję dodać więcej niebieskiego, żeby trochę zaburzyć tą równowagę i pokazać Wam cały proces dochodzenia do tego docelowego koloru. Więc właśnie widzicie, co by się stało, gdybyśmy dodali za dużo niebieskiego. Kolor jest właściwie niemalże neutralnym, szarym, a więc takim, który znajduje się centralnie w samym środku koła, może w trochę stronę bardziej niebieskiego, bo jest ciemniejszy, a niebieski właśnie przyciemnia.
Ok, mamy coś takiego. I pierwszym krokiem jest porównanie sobie jasności tych dwóch kolorów. Na razie niespecjalnie patrzymy na to, że one się różnią barwą od siebie. Ważna jest jasność. Tutaj czasami, jeśli te kolory się różnią, nasze oko może nas wprowadzać w błąd i trudno jest powiedzieć, który kolor jest jaśniejszy, który ciemniejszy. Można się wspomóc na przykład aparatem w telefonie z włączonym czarno-białym filtrem i wtedy dosyć dobrze widać, który kolor jest ciemniejszy. Widzimy, że nasz kolor jest trochę ciemniejszy od tego skórzanego koloru docelowego. I tutaj logika nam podpowiada, żeby dodać białej farby, żeby rozjaśnić ten kolor. Pojawia się najmniej logiczna kwestia w teorii kolorów, czyli to, że do rozjaśniania kolorów używamy przede wszystkim farby żółtej, a do przyciemniania niebieskiej. Farby białej i czarnej dodajemy w ostateczności, wtedy kiedy farba żółta lub niebieska zaczyna nam dominować i całkowicie zmieniać kolor, który chcemy uzyskać. Farba biała i czarna, kolor biały i czarny nie leży w ogóle w kole barw, więc dodanie tej farby do naszej mieszanki wybiłoby nas tak jakby z tego koła. Nie mielibyśmy możliwości wrócenia, czyli zneutralizowania jakiegoś koloru kolorem przeciwnym z koła. A więc póki jest taka możliwość, staramy się rozjaśnić żółtym. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Widzimy, że kolor właśnie zbliżył się ku żółci, ale to, tak jak mówię, w tym pierwszym kroku niespecjalnie przejmujemy się tym kolorem. Ważne jest dobranie mniej więcej jasności na podobnym poziomie. I znowu porównujemy sobie jasność. Już jesteśmy blisko, jasność jest mniej więcej taka sama.
Krok drugi to jest porównanie tych dwóch kolorów, czyli tego, który aktualnie mieszamy, z tym kolorem docelowym i zadajemy sobie serię pytań. Który z tych dwóch kolorów jest bardziej czerwony, bardziej żółty, bardziej niebieski, ewentualnie bardziej zielony, bardziej fioletowy czy pomarańczowy. I wybieramy sobie to pytanie, na które najłatwiej jest odpowiedzieć. I co o tych dwóch kolorach możemy powiedzieć, to na pewno to, że ten nasz kolor docelowy jest bardziej czerwony. Ten jest odrobinę żółty, ale ta czerwień tutaj jest bardziej wyraźna, więc na to pytanie najprościej jest nam odpowiedzieć. I w takiej sytuacji, kiedy kolor docelowy jest bardziej czerwony, dodajemy po prostu czerwonej farby. Z czerwonym trzeba uważać, bo jest to pigment, który jest bardzo intensywny i mocno wpływa na naszą mieszankę, na kolor mieszanki. Chyba przesadziliśmy właśnie z ilością czerwieni, ale porównajmy sobie. Co teraz możemy powiedzieć o tych dwóch kolorach? No, sytuacja się odwróciła i ewidentnie widać, że ten nasz kolor jest bardziej fioletowy w tej chwili. Nie, może nie czerwony, ale bardziej fioletowy. To ewidentnie widać. A więc patrzymy teraz na nasze koło kolorów i kolor fioletowy mamy mniej więcej tutaj. Patrzymy, co jest po przeciwnej stronie koła. Mamy kolor żółty, taki jasnozielony, no ale powiedzmy, że żółty. I w tej sytuacji, kiedy nasz kolor jest bardziej fioletowy, dodajemy do mieszanki farby żółtej. A więc znowu wracamy do żółci. Przesadziliśmy z czerwonym, a więc trzeba zneutralizować znowu żółtym. I tutaj już nie będę mieszał może całości, bo widać, że idziemy w dobrym kierunku.
Jeszcze trochę żółtego, jeszcze jest widać delikatnie różnicę. I już jesteśmy prawie w domu. Można jeszcze dodać trochę żółtego, dosłownie minimalnie, i powinniśmy uzyskać taki dokładnie kolor. Ale chodziło mi o pokazanie Wam tej procedury i generalnie tak to przebiega. I tutaj jeszcze jedna uwaga, jeśli po tym drugim kroku okazałoby się, że kolor jeden jest dużo jaśniejszy od drugiego, wtedy możemy dodać farby białej lub czarnej, bo dodawanie tych trzech podstawowych barw może nam nie załatwić problemu. Farba żółta może nam za bardzo kierować farbę właśnie w kierunku żółci, farba niebieska, kiedy chcemy przyciemnić kolor, może nam zaczynać dominować, więc wtedy możemy bardzo ostrożnie dodać białego lub czarnego. Zwłaszcza trzeba uważać z kolorem czarnym. Dosłownie odrobina farby czarnej zmienia całkowicie odcień, więc bardzo ostrożnie, dosłownie na czubku pędzelka dodajemy farbę czarną do mieszanki. No i to wszystko. Właściwie tym sposobem możemy otrzymać dowolny kolor. Oczywiście oprócz bardzo jaskrawych barw, takich, które leżą poza granicami naszego koła, więc jaskrawą zielenią, jakimś intensywnym fioletem. Ale generalnie jeśli malujemy modele militarne w stonowanych kolorach, to zwykle tak intensywne barwy nie są nam w ogóle potrzebne. Nie jest to może metoda szybka, ale na pewno skuteczna i tak czy inaczej, jeśli jakiegoś koloru używamy dużo, to rozsądnie jest mieć go jednak w osobnej butelce pod ręką. Przykładowo, jeśli malujemy figurki żołnierzy, to każdorazowe mieszanie koloru ludzkiej skóry wydaje się mało efektywne. Jednak kiedy niespodziewanie okaże się, że jakiegoś koloru potrzeba nam dosłownie, dosłownie krople, to sposób, który pokazałem, warto znać. Do tematu jeszcze wrócimy przy okazji malowania figurki pilota. Została kwestia temperatury barw, istotnej właśnie przy malowaniu figurek, oraz elementów przestrzennych, które cieniujemy w celu uzyskania większej głębi.
Na razie zostawiamy malowanie i w następnym odcinku pokażę już, jak wycinać części modelu z ramek i przygotowywać się do sklejania i malowania. Uzupełnimy też warsztat o ostre narzędzia i ruszymy z budową naszego Messerschmitta. Tymczasem do usłyszenia.